Co zrobić, gdy w trakcie leczenia otyłości masa ciała nagle zatrzyma się? Po pierwsze, trzeba zweryfikować, czy jest to faktyczny przestój w efektach leczenia, czy może po prostu nie widać tego na naszej wadze. Bo pamiętajmy, że ta waga, którą widzimy mierząc się w domu, to jest waga całego ciała, nie tylko tkanki tłuszczowej. I w momencie, w którym zwiększymy aktywność fizyczną, jesteśmy przed okresem, jesteśmy po długim locie samolotem, będziemy ważyć więcej. Zatrzymanie procesu leczenia podejrzewamy, gdy oprócz przestoju w wadze widzimy też stopniowy wzrost apetytu. I najczęściej odpowiada za to adaptacja do leku, która zachodzi spokojnie przez pierwsze pół roku leczenia, a czasami nawet widzimy, że w drugim półroczu również raz na jakiś czas trzeba tę dawkę podnieść. Co zatem robić, gdy na wadze pokazuje się cały czas ta sama cyfra? Najlepiej skontaktować się ze swoim lekarzem prowadzącym i ustalić nowe dawkowanie, ponieważ na przykład można dołączyć czy metforminę, czy bupropion z naltreksonem, by wzmocnić efekt działania analogów G L P jeden. I oczywiście sięgamy również do podstaw, czyli sprawdzamy skład posiłków, regularność posiłków i oczywiście wracamy do aktywności fizycznej, jeżeli ten przestój faktycznie ma korelację czasową z zaprzestaniem jej.